Witam serdecznie. Słuchajcie, taki półrestarcik zrobiłem. Długo nic nie grzebało się przy akwarium. Troszkę trzeba było porządku zrobić. Tak to wyszło. Tak to wyszło. Tu z górą też trochę porządku porobione, bo tak zarosło, że praktycznie nic nie było widać. Korzenie kerszerem wyczyszczone, poprzekładane. Tu jeszcze tą lewą stronę. Jeszcze tą lewą stronę zmodyfikujemy, jak będzie chwila czasu. A tak, to tak się banda prezentuje. Na razie palety Starlaka wróciły tutaj, żeby odpoczęły. A tu już mam drugą parkę, zaraz będę, może jak film będzie się wrzucał, to ja tutaj pareczkę na jedną, ładna mi się pareczka dobrała, tu ładny samiec jest, piękny. Ja sobie upatrzył samiczkę, także ich będę przenosił. Tamten labeo mały wyleciał do altanki, bo był dokuczliwy. No właśnie. Tutaj były dwa, niestety one w ogóle na siebie nie zwracały uwagi, a tamten truciciel, dręczyciel praktycznie wszystkie ryby dręczył. Znaczy nic tam groźnego nie robił, ale je dręczył. Także siedzi w altance. I co jeszcze? No zbrojniki wszystkie wyłapałem, te zwykłe, najzwyklejsze te zbrojniki wszystkie wyłapałem. Może gdzieś coś się jeszcze zostało, pewnie tak z maluchów. Mówię, bo to nie był całkowity restart. Podłoża praktycznie nie rzucałem, nie zmieniałem, nie ruszałem. Co niecoś powyrywane, poprzerywane, poprzecinane. Chwastów było od groma. Kolega przyjechał, wziął sobie reklamóweczkę roślin. A tak w ogóle to nie wysyłam roślin i nie zajmuję się transportem ryb, bo tam padły pytania. Nie zajmuję się takimi rzeczami. To było jedno, drugie pytanie tam pisali, ale niestety nie.
Jeżeli dla siebie, staram się coś załatwić, ale tak jest ciężki temat, żeby ktoś ryby przytransportował. No niestety tak to jest. Że tak to wygląda, hydroponika się buja. Też tutaj poprzekładałem, też robiłem wcześniej, też mówiłem o tym. Słuchajcie, co do konkursu, tak, bo troszkę tam stanęło. Jest kilka filmów i tak wpadłem na pomysł, że ja od siebie zrobimy 3 miejsca. Pierwsze będzie akwarium, za drugie miejsce będzie nagroda ode mnie i trzecie miejsce Adrian z Holandii, którego pozdrawiam, da pakiet jedzenia. Będzie to dobre żarełko, ale to mówię, tak jak Adrian będzie miał też chwilę, to powie u siebie. Także zapraszam tam do niego na kanał, wrzucajcie linki do filmów, do swoich kanałów czy do filmów ze swoim akwarium. Wiadomo, że ktoś jeszcze nie wiedział, nie oglądał, to akwarium 240 jest do wygrania 240 litrów, wykonane przez firmę Szczecin, Akwarium Szczecin. Przemek ma też kanał na YouTubie Janusze Akwarystyki. Linki będą jak zwykle u mnie pod filmem. Ode mnie jako nagroda za drugie miejsce to będzie ten doktorek. Albo będzie jeszcze druga nagroda, na którą czekam. Będzie miał kolega lub koleżanka do wyboru. Tylko tu mam zasilacz z wejściem na angielski, ale postaram się załatwić <clears throat> zasilacz na, no tak, na Polskę czy tam na Europę. No chyba że to będzie kolega czy koleżanka z Anglii, także to jak najbardziej, bo mam komplecik, ja tego nie używam, kupiłem swego czasu na zapas, a tego nie używam, także takie będzie drugie miejsce. Tutaj ze zbrojników zostały mi tylko L128 Blue Phantomy. To jest ten z tych małych, ostatnich co dokupiłem. I L200 Green Phantom. Tu jest z tych pierwszych, co kupiłem, ten duży. O, i tutaj, a tu z tyłu jest też Blue, co były razem. No Blue są mniejsze.
Ale ten blue jest razem kupiony z tym zielonym. A tu są już te zielone, co ostatnio dokupiłem 3 sztuki, już takie ładne się zrobiły. Naprawdę, jak tutaj ten półrestart robiłem, nie zwracałem na to uwagi, a ładnie podrosły. No te są piękne. Powiem Wam, że naprawdę są piękne. Zobaczcie tutaj tego maluszka. No już nie jest taki maluszek, ale naprawdę są ładne. Ładne są, ładnie się wybarwiają. Praktycznie bezproblemowa hodowla. Oczywiście tak, paletki chcą być na pierwszym planie. Jesteście na pierwszym planie. Nie wiem, gdzie ta reszta jest. Tak, tam gubików mi trochę zostało. To są gupiki, a resztka maluszków. Dlatego, że to, co sprzedałem, to sprzedałem. Zostały same maluchy. Wiadomo, że małych ryb nie można, nie wolno. Co innego jest dać, a co innego sprzedawać, więc tutaj wpadły, no i porosły takie. Jest fajnych parę gupoli. Szkoda, że nie mam komu ich oddać. Przepraszam. Tu jest na przykład samiczka ładna. Tu też kolega był ostatnio, mówi, kurde, że ładny, mówi, ty popatrzył, mówi, kilka samiczek masz bardzo ładnych. Mówię, no są ładne samiczki, są ładne samce. Nie są może Bóg wie jakiegoś tam jakoś kolorystycznie czy coś, nie wiadomo, ale są ładne. Tu gdzieś też taki ładny był. No nie mogę go namierzyć. Fajny tygrysek wyszedł. A i co tu przyszły z altanki? Moje pandziochy. Około 10 sztuk mi się uchowało w miarę takich dużych. I tam jeszcze maluchów, ale to mówię, to już jak z altanki będę nagrywał, to zobaczycie. Nie wiem, około 20 chyba pand jeszcze mam, ale są wpuszczone do paletek. A tam z tyłu sobie jedna pływa. Jest sporo, sporo. Tutaj się lubują. Tu się lubują. O. Tu lubują sobie to miejsce. Co tu jeszcze trafiło? Krewetki. No ale krewetek mało zostało. Tutaj zobaczcie, jakoś uszczelę. Gdzieś tu się kitrają w tym mchu, ale powiem wam, że no, nie przesadzę, jak Jak w tamtej 60, no po prostu setki to chyba mało tam. Krewetek wyciągałem, wyciągałem, przynosiłem tutaj. No niestety palety miały wyżerkę. Jak zasmakowały krewetek, uwierzcie mi, było tak ambitne polowanie. No i bystrzyki również. Bystrzyki, te mniejsze krewetki wyciągały jak... Nie będę mówił co. Nie położy się na piasku? No nie położy się na piasku. Fajne są, fajne są. To są fajne. Dobra, także zapraszam jeszcze raz gorąco do udziału w konkursie. A szczegóły będą jeszcze u Adriana na kanale Akwarystyka Holandia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.